Wyobraź sobie, że pierwsze spotkanie kończy się dotknięciem nosa, pocałunkami w policzki, a może głębokim ukłonem bez słowa. Dziś odkrywamy, jak wita się ludzi na całym świecie i gwarantuję, kilka zwyczajów totalnie cię zaskoczy. Zostań do końca, bo numer czternaście może zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych podróżników. W Japonii powitanie to ukłon zwany oigi. Im głębszy, tym większy szacunek. W biznesie stosuje się różne kąty. piętnaście stopni dla kolegów, trzydzieści stopni dla szefów, a nawet czterdzieści pięć stopni dla bardzo ważnych klientów. Nie patrzy się w oczy podczas ukłonu. To znak pokory. Ciekawostka? W wielkiej korporacji można ukłonić się nawet osiemdziesiąt razy dziennie. Ukłon mówi więcej niż tysiąc słów. Pokazuje, że rozumiesz społeczną hierarchię. W praktyce trzy typy ukłonów to standard. Eszaku piętnaście stopni na co dzień. Keirei trzydzieści stopni w kontekście formalnym i Saikeirei czterdzieści pięć stopni dla najwyższego szacunku. Różnice są subtelne, ale znaczące. Dłonie zwykle są przy bokach ciała, a tempo ruchu spokojne i płynne. Gwałtowne skłony wyglądają sztucznie. Tajski wai to złożone dłonie i skłon głowy, ale uwaga na poziomy. Dla równych sobie dłonie przy klatce piersiowej, dla starszych przy nosie, dla mnichów przy oczach. Nigdy nie rób wai dzieciom ani kelnerom, to oni powinni zacząć pierwsi. To nie tylko powitanie, to cała filozofia szacunku zapisana w gestach. Błąd w wysokości dłoni może być bardzo niezręczny. Jeśli ktoś z personelu usługowego wykona wobec gościa wai, uprzejmie można odpowiedzieć uśmiechem i lekkim skłonem głowy, bez przesady w gestach. Dodatkowo pamiętać warto o tabliczkach w świątyniach. Często wskazują, czy wypada złożyć dłonie i jak się ustawić przed wizerunkiem Buddy. Namaste z sanskrytu oznacza dosłownie kłaniam się tobie, ale duchowy sens jest głębszy. Bóg we mnie kłania się Bogu w tobie. Ten gest ma trzy tysiące pięćset lat. Pojawia się już w najstarszych tekstach wedyjskich. Dłonie przy sercu symbolizują jedność przeciwieństw prawej i lewej strony, słońca i księżyca, pierwiastka męskiego i żeńskiego. To więcej niż powitanie. To uznanie świętości w drugim człowieku. Namaste ma warianty. Namaskar bywa bardziej uroczysty, a w kontekstach religijnych towarzyszą mu mantry i lekkie pochylenie tułowia. W wielu regionach gest zastępuje uścisk dłoni w sytuacjach oficjalnych i prywatnych, co bywa wygodne w dużych zgromadzeniach. Maori witają się hongi, dotknięciem nosa i czoła. To nie tylko gest, to wymiana ha, oddechu życia.
Według legend Bóg Tane tchnął życie w pierwszą kobietę właśnie przez nos. Przez hongi przestajesz być gościem, stajesz się częścią plemienia. W niektórych plemionach dotyka się nosa dwa razy, raz na wdech, raz na wydech. Ten zwyczaj ma zaledwie siedemset lat. Hongi zwykle ma miejsce po powitaniu słownym i krótkim wprowadzeniu. Nie inicjuje się go samodzielnie, gospodarz wskaże moment i sposób. Nos i czoło dotykają się delikatnie, bez pocierania. To chwila skupienia, a nie pokaz emocji. Francuska la bise to matematyczna zagadka. Ile pocałunków? W Paryżu dwa, w Prowansji trzy, w Bretanii jeden, a w części Burgundii nawet cztery. Sami Francuzi się mylą. Istnieje specjalna mapa pokazująca, gdzie ile całusów się daje. Pierwszy pocałunek zazwyczaj w prawą stronę, ale na Korsyce w lewą. Rada dla podróżnych. Czekaj, aż miejscowa osoba zacznie. Ona zna lokalne zasady. W środowisku pracy cudzoziemcy często pozostają przy uścisku dłoni. To bezpieczne i mile widziane, zwłaszcza na starcie relacji. Brazylijskie beijinho i abraço, pocałunki plus uścisk, to standard. Nawet w biznesie po oficjalnym uścisku dłoni często następuje serdeczne objęcie. Brazylijczycy mówią da um beijo na sua mãe, daj pocałunek mamie, wysyłając pozdrowienia. Kończą e-maile słowem beijos albo abraço. To przeniesienie fizycznego powitania do świata cyfrowego. Uwaga, nie każdy jest gotowy na brazylijską serdeczność. W Rio i São Paulo serdeczność bywa wylewna, ale w formalnych spotkaniach biznesowych pierwsza wymiana zwykle ogranicza się do uścisku dłoni i kontaktu wzrokowego. Później pojawia się abraço. Marokańskie salam alaikum plus dłoń na sercu to klasyka. Po uścisku dłoni prawa ręka trafia na serce, symbol szczerości i gościnności. Między mężczyznami przyjęte są dwa, cztery pocałunki w policzek, ale z kobietami ostrożnie. Lepiej czekać, aż pierwsza wyciągnie rękę. W wiejskich obszarach obowiązują bardziej konserwatywne zasady. Pamiętaj, tylko prawa ręka, lewa uważana jest za nieczystą. Po uścisku dłoni i geście dłoni na sercu często pada kilka formuł grzecznościowych. Krótkie pytania o zdrowie i rodzinę są ważnym rytuałem uprzejmości. Między płciami dystans formalny bywa większy. Jeśli kobieta nie inicjuje kontaktu, z szacunku pozostaje ukłon głową i słowne powitanie. Merhaba i mocny uścisk dłoni, ale uwaga na tytuły. W biznesie mówi się Ahmed Bey lub Ayse Hanim, nigdy samego imienia. Wśród przyjaciół przyjęte są pocałunki w oba policzki. Starszym okazuje się specjalny szacunek. Czasem całuje się ich dłoń i dotyka własnego czoła. W Turcji forma zwracania się siz, formalne pan, pani, obowiązuje nawet wobec długo znanych znajomych. Uścisk dłoni jest umiarkowany, a dłoń bywa trzymana ułamek sekundy dłużej. To znak życzliwości, nie dominacji.
Etiopski shoulder bump to poezja ruchu. Przyjaciele obejmują się, oddalają i uderzają w ramię drugiej osoby, trzy razy lub więcej. Jirta znaczy żyjesz? Nie jak się masz, ale czy w ogóle przetrwałeś. Na pożegnanie mówi się Nuiradi Nuturi, żyj dla nas, starzeć się dla nas. Te powitania to manifest troski o drugiego człowieka. Shoulder bump łączy się z rytmem powitania słownego. Liczba zaczepień ramion bywa symboliczna i różna w zależności od regionu. Wobec starszych i osób o wyższym statusie gest staje się skromniejszy, a słowa szacunku ważniejsze niż fizyczna ekspresja. Ceremonialny Adumu to nie codzienne powitanie, ale spektakularny pokaz siły. Młodzi wojownicy Masai skaczą w kole. Kto wyżej, ten silniejszy i bardziej pożądany jako mąż. Kobiety śpiewają i oklaskują najlepszych skoczków. Adumu oznacza skoczyć w języku Ma. To rytuał przejścia z dzieciństwa w dorosłość. Ale turyści mogą go zobaczyć podczas wizyt w tradycyjnych wioskach. Adumu to element większego ceremoniału, w którym ważne są pieśni i rytm kroków. Skoki wykonuje się bez ugięcia kolan, przy nieruchomych stopach, co eksponuje kontrolę ciała. Goście są zwykle widzami, nie uczestnikami. Zaproszenie do wspólnego śpiewu bywa zaszczytem, na który się czeka. Husmak. Dotknięcie nosa między mężczyznami to najwyższy szacunek w kulturze emirackiej. Nos symbolizuje dumę i godność. Alternatywnie stosuje się trzy pocałunki w policzek. Salam alaikum plus dłoń na sercu to bezpieczna opcja. Z kobietami bardzo ostrożnie. Należy czekać, aż pierwsza wyciągnie rękę, często zakrytą rękawem. W biznesie używa się tytułów szejk lub sajed, nigdy samego imienia. Filipińskie mano po to jeden z najpiękniejszych gestów szacunku na świecie. Młodsi biorą rękę starszego i delikatnie dotykają nią swojego czoła, jakby prosząc o błogosławieństwo. Mano to po hiszpańsku ręka, po to filipińska forma grzeczności. Starsi odpowiadają God bless you. Ten gest praktykuje się wobec rodziców, dziadków, księży. To fizyczne wyrażenie miłości i szacunku rodzinnego. Mano po wykonuje się spokojnie. Dłoń starszego chwyta się lekko pod palcami i kieruje do własnego czoła, bez nacisku. W wielu domach ten gest towarzyszy zarówno powitaniu, jak i pożegnaniu. Koreańskie ukłony to cała nauka. Annyeonghaseyo z lekkim skłonem dla znajomych, trzydziestostopniowy ukłon dla szefów, a nawet dziewięćdziesięciostopniowy dla głębokich przeprosin. Najgłębszy to Kennieol, na kolanach z czołem przy ziemi, tylko podczas ceremonii. W biznesie łączy się ukłon z delikatnym uściskiem dłoni. Konfucjańska hierarchia sprawia, że każdy gest ma znaczenie. Wiek, pozycja, relacje rodzinne.
W Tybecie pokazanie języka to znak szacunku. Ta tradycja ma tysiąc dwieście lat i pochodzi z legendy o okrutnym królu Lang Dharma, który miał czarny język. Od tamtej pory Tybetańczycy pokazują język, by udowodnić, że nie są jak on. Czelesa, zjedz mój język, to żartobliwa gra starszych z dziećmi. Dalaj Lama używa tego gestu jako błogosławieństwa. To, co Zachodowi wydaje się dziwne, w Tybecie oznacza pokój i dobro. Islandzkie halo i mocny uścisk dłoni bez ceregieli. Wszyscy mówią sobie po imieniu, nawet do premiera. Góðan daginn to formalne dzień dobry, ale częściej słychać zwykłe h. Punktualność to świętość, przestrzeń osobista jest szanowana, ale autentyczność najważniejsza. Żadnych tytułów, żadnej sztuczności, tylko szczerość i równość. W Islandii powitanie mówi: jesteśmy równi, szanujmy się wzajemnie. Które powitanie zaskoczyło Cię najbardziej? Daj znać w komentarzu. Jeśli fascynująca planeta była dziś naprawdę fascynująca, zostaw subskrypcję i włącz dzwonek, żeby nie przegapić nowych ciekawostek ze świata. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Dobrego dnia!